Cześć i witajcie w kolejnym złomowym odcinku. Na dzień dobry. Trochę fantów rolniczych, przynajmniej tak mi się wydawało z daleka, z bliższa tutaj. Nie, to będzie rama do jakiejś starej kopaczki czy coś. Tak, na pewno. Rury z ogrodzenia to może też nie. O, tutaj jeszcze jest coś z tego. Koła stare. Pręty zbrojeniowe. Jak były bardziej proste, to można by brać. Chyba klepać nikt nie będzie. Chociaż. Z braku laku to wiecie, można je wyklepać. On to i tak idzie do betonu, więc wiadomo, na jakiś apartament 12-piętrowy to może bym nie kupował, ale na jakiś prosty garaż, czy budynek gospodarczy, czy wiatę, to takie pręty jak złoto. Jak złoto. Pocięte regały to może też średni temat. Przejdziemy po pomoście. O kurde, pomost był ruchomy. Tu coś? Tu jakaś wytłaczarka chyba była. O, to mi się wydaje, że to będzie jakieś urządzenie do wytłaczania, bo pompa, jeszcze CCCP to ruska, co na związku, siłownik. I tutaj by coś by tu miało przerabiać. Jeszcze raz się wyłączysz, ja ci zrobię kuku, pani kamerko. Ale oprócz tego to nawet nie wiem, na czym skończyłem. Oprócz tego to tam chyba no złomu dużo, ale chyba nie ma nic ciekawego. Przynajmniej ja nie widzę. O, to się ruszy. Dobra, no to atak na cienki. Już kurde. Cienkiego nie dość, że jak na lekarstwo, to jeszcze za wielką wodą. <laughs> No jak tu oglądać? Jeszcze podwalone wszystko. Aj, aj. Aj, mały falstart. Aj. Aj, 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 że tak powiem, lekko mówiąc. Tam fajny jest ten do roweru. Na dach, bagażnik. Dobra, nic. Zobaczę na profile i może jakoś to będzie. Jeszcze przyszedłem tutaj popatrzeć, ale... No właśnie, ale to najlepsze słowo. Generalnie blachologia. I to mocnym, no wiecie o chodzi, że to straszna blachologia. Blachologia do potęgi, o. No. Także tego, także nie widzę tu nic bardzo ciekawego, więc jeszcze zobaczymy, jak tam słyszę, że pan skończył się rozładować, to fyk, fyk, fyk i zobaczymy, co tam jest. A co na grubym, spytacie? A na grubym trochę samochodówki.
Nawet nie tak trochę, tylko całkiem, całkiem. Całkiem dużo tej samochodówki. Ale jakiś takiej współczesnej, no taki złom z warsztatu, co wam będę owijał bawełnę. Już tak na spokojnie idę z wami, bo wiecie jak jest. A nuż się coś trafi. O, widzicie, to już widzę coś ciekawszego. Zaraz wam pokażę, tylko może z innego kąta. Nie wiem, suwnica była. A co to jest? Stół do wprowadzania blach. Aha, stół do wprowadzania blach. Tu się kręci. Tutaj fajna przekładnia. Stół do wprowadzania blach. Jakby ktoś nie wiedział. Tak wygląda stół do wprowadzania blach. O. Nie, to bardziej wiecie, tematy raczej hutnicze niż takie dla wszystkich, ale jako ciekawostka. Jako ciekawostka stół do wprowadzania blach. O. Dobra, zobaczę co tu jeszcze, co tam jeszcze, co tam jeszcze, co tam jeszcze. I później na spokojnie jeszcze bez kamery. A co mamy tu? Tu mamy... No właśnie, to najlepsze określenie. Złom. Serio złom. Dobra, idę jeszcze się tam pokręcić bez kamery. Jakby było coś ciekawego, to zaraz się włączę. No to dobra. Tak jak wam obiecałem ostatnim razem, czas na testy. Najpierw sprawdzimy tego PARKSIDE'a, a później jak się uda, sprawdzimy tego DeWalta. Tutaj z PARKSIDE'em podejrzewam, że nie trzeba będzie podpinać trzeciego pina. Wystarczy tylko minus plus, ale to jeszcze zobaczymy. Akumulator Erbauera 5 Ah, a to akurat mniej ważne. Plus taka przystawka dodrukowana na drukarce, no i konektorki. Także podłączam i patrzymy, co się dzieje. Jak wy to widzicie? A nawet plus minus. Oj. Czyżby potrzebny był? O, chyba tak.
Dobra, to idziemy po moje urządzonko. Urządzonko, tak naprawdę dwa potencjometry i cztery wyprowadzenia, dobrze Wam znane albo i nieznane. Jak to miało być? To tu. To była chyba też masa, tak? A tu albo 10 kilo, albo 100 kilo. No i kręcimy potencjometrem. Ja podpiąłem wersję 10 kilo, więc kręcimy potencjometrem. Tu nie ma życia, więc podepniemy 100 kilo. Też nie ma życia, więc chyba będzie czas na rozbiórkę. No dobra, mamy porozkręcane. Mamy porozkręcane, nie ma się co czaić. Czekajcie. To tu. To tu. Dobra. Wiemy, że to bangla. Teraz zastanówmy się, co może być spalone. Tutaj ta płytka. Ten BMS, czy co tutaj jest? Zaraz się przyglądnę, czy on tu ma jakieś bezpieczniki, czy coś. Będziemy szukać. Dobra, to tak. Co z tym Parkside'em? Na pewno muszę kapnąć troszkę smaru. Tutaj nie wiem, czy tu jest łożysko, czy tylko jest jakaś tulejka. W każdym razie tutaj kapnę troszkę smaru, żeby mu było łatwiej. Uszkodzony jest ten moduł. Prawdopodobnie to jest jakiś BMS. Coś takiego. Nawet mi się bardzo nie chce szukać, gdzie jest uszkodzenie, bo ja z tych akumulatorków, co korzystam Erbauera, one tam mają w środku swój moduł BMS. Nie wiem, może PARKSIDE nie stosował? Może. Nie wiem, trzeba by zgooglować, czy stosował, czy nie stosował w akumulatorach i może pakowali do elektronarzędzi. Może tak być. Generalnie zauważyłem, że jak to tutaj połączę tą masę z tą, o, nawet coś widzicie, to spokojnie będę mógł korzystać, że tak powiem, z akumulatorków Erbauera i po prostu korzystać tylko z dwóch pinów, czyli minus, plus, ten będę środkowy, mogę pominąć i wtedy to fajnie bangla. Także nalutuję sobie tutaj zworkę i ten PARKSIDE jak najbardziej do jakiejś tam harówy będzie robił. Także nie będę wam przecież pokazywał, jak lutuję zworkę. Biorę się z ciekawości za tego DeWalta. Także już jest dobrze, a może być jeszcze lepiej.
Dobra, czas na Dewalta. Co prawda miałem go nie rozkręcać, ale skoro tak szybko poszło z tym Parkside'em, no to czemu by nie? Jest spalony silnik. Czy tutaj są jakieś inne problemy? Jaki tu jest? Tu jest kawał silnika. Co to jest napisane w tym silniku? 12 V? O matko droga. 12 V? Co? No kurna, no nie chcę być inaczej. 12 V. O, to zdziwko. Dobra, po chwili namysłu zrobimy tak. Podepniemy mu na chwilkę te 18 V. Chwilowo. 12, 18, no a jest szansa, że nic mu nie będzie. A przynajmniej zobaczymy, czy on w ogóle ma jakieś życie. O! Kurczę. Ładniej chodzi ten DEWALT na 12 V niż ten PARKSIDE. Także cóż. Kurde, no faktycznie na 12, no. Nie chcę być inaczej. Nie no, spoko. Także no, tyle uratowane z Dewalta. Ja uważam, że dobrze. Nie ma włącznika. Właściwie to tylko włącznik by pasowało dorobić i tak samo korzystając z akumulatora z zewnętrznym BMS-em też by to latało. Więc nie ma źle. Można powiedzieć 2.0 i jeszcze tylko w sumie zostało to YATO do sprawdzenia, więc może jak już jesteśmy na fali, a idzie tak szybko, to robimy fyk fyk i wpada YATO. Powiem wam tak, z tym wkrętakiem YATO, no rozkręciłem, to wam nie pokazywałem nawet chyba. Oryginalna bateria, jakaś tam coś tam ICR 18650P, to raczej nie jest Samsung. 1300 mili. Ja tutaj mam ogniwo Samsunga ICR 18650, ale ono jest sprawne. Nie pamiętam, z czego ja je wytargałem, ale wiem, że ono było sprawne. No i patrzcie, nawet nie będę podpinał, tylko złapię palcami. I słuchajcie. Czekajcie, jeszcze zmienimy obroty, żeby nie było. Także super. Jeszcze można by zrobić test. O, aż podniosło. Także wymienię sobie tu tylko baterię. Przelutuję ją. No i fajny wkrętak, YATO. Taki podręczny w cenie złomu. <laughs> Jak najbardziej super sprawa. Także cóż, czekajcie, wezmę was do rączki.
Fajnie, fajnie, nie ma co powiedzieć. No nie liczyłem, że będzie tak dobrze, jeśli mam być szczery, bo liczyłem, że może być różnie z tym YATO, że może być przekręcone, może być tam, wiecie, pęknięty trybika, czy coś takiego, czy silnik spalony. W tym PARKSIDE liczyłem, że też będzie silnik spalony. Okazał się tam moduł, a DeWalta wziąłem na zasadzie, a wezmę, bo markowy DEWALT, lubię się sprzedawać takie rzeczy, a tu się okazuje, że tam też jest silnik sprawny. Chociaż na 12V, ja podpinałem na 18, ale wiedzieliście, że fajnie kręcił. Nawet powiedziałbym, że lepiej kręcił niż ten PARKSIDE. Potem Parkside'owi psiknąłem trochę smaru i też mu trochę pomogło. Także cóż, no fajnie, fajnie. Rzadko się tak zdarza, żeby było tak dobrze. A tu akurat się tak zdarzyło, także naprawdę nie mam prawa narzekać. A przy okazji będzie to dokleić do jakiegoś odcinka, gdzie się nic nie znajdzie. No po prostu, bo czasami też tak bywa. Także tym razem fajnie, a co będzie w następnym razem? Zobaczymy, co złom pokaże. O, <laughs> dobra, nie nudzę. Trzymajcie się, pozdro, czołem.